Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym kolejnym odcinku z Brawl Stars nagram dla was jak gram tym RT 6 misji. Najpierw piłkę nożną, później oblężenie, później zbiór klejnotów, potem starcie, potem napad i na koniec to wyzwolenie hiperdoładowania. No to lecimy. Pierwsza misja czeka i jeszcze pozdrawiam wszystkich moich obserwujących widzów i pozdrawiam wszystkich, którzy mnie subskrybują i oglądają. No dobra, to teraz naciskam na to i lecimy z tym koksem. Pierwsza misja. Gramy przeciwko Stu, Rosie i Spike'owi. Uwaga, będę komentował. Jestem teraz w roli komentatora. Uwaga, RT pędzi, atakuje Rosę, ale niestety Rosa go pokonuje. Freeze zabiera piłkę, uwaga, RT leci do Spike'a. Ten zabiera piłkę i niestety będziemy mieć stratę gola niedługo, ale nie, Freeze robi wszystko, żeby to zażegnać. I teraz uwaga, Spike ucieka. Spike ucieka od nas. Stu, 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 Stu. I niestety Stu strzela gola. RT zabiera piłkę. Atakuje Rosę, ale niestety Spike go pokonuje. Uwaga, Spike zostaje pokonany. I może być zaraz gol na 1-1 po stracie bramki. Uwaga, Freezy pokonuje Rosę, ale niestety Spike pokonuje też RT i na razie mamy wyniki 1-0 dla przeciwników. Uwaga, RT atakuje Spike'a, potem ten atakuje Stu i Stu pokonuje RT. Uwaga, Rosa, Rosa, pędzi, pędzi i niestety Stu pokonuje po raz kolejny RT. RT znowu się odradza, lecimy dalej z tym meczem. Spike ucieka z piłką.
I niestety znowu RT zostaje pokonane przez Stu. Pierwszy mecz niestety będzie przegrany, moi drodzy. Spike pokonuje RT. Stu strzela gola i mamy koniec meczu. Lecimy do następnego spotkania. Wyzwania z ligi klubowej wykonane. To teraz lecimy do następnego zadania. Uwaga, muszę tutaj otworzyć. Jeszcze kredyty muszę odebrać do Chestera. Lecimy teraz na to oblężenie. Może w oblężeniu mi pójdzie lepiej, ale zobaczymy. Bo to jest strasznie trudna i denerwująca gra do przejścia. Gramy przeciwko Piper, Mandy i Shelly. Trzeba zebrać dużo śrubek. Niestety Mandy pokonuje RT. Broń się przed botem oblężniczym. Trzeba bardziej atakować. Dalej swoje robią przeciwnicy i nadal nie możemy nic zrobić. Piper pokonuje RT. RT bierze śrubkę. RT pokonuje Piper.
Niestety Piper jako robot pokonuje RT. No i to koniec. Druga rozgrywka przegrana. No chyba, że jeszcze wygram pozostałe kolejne rozgrywki, ale wątpię. Ale tak mówiąc, to nic nie osiągnę, tylko będę ciągle przegrywał. Lecimy teraz w zbiór klejnotów. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie mi z komentowaniem. Ale to trochę lepiej, jak będę brzmiał jak Laskowski. Mamy drużynę z drugiej strony, Brock, Freezy i legendarną Shelly. No to lecimy zniszczyć ich. Bierzemy tutaj, wiecie co? RT pokonuje już na samym początku Shelly. Później jest oblężenie pola przeciwnego do drużyny. Potem Poco pokonuje Brocka. Legendarna Shelly nie daje się tak łatwo ocykać. I na razie prowadzimy, mając 3 klejnoty. Uwaga, RT pokonuje Brocka. Padają różne strzały. Uwaga, pan P pokonuje Brocka i Friziego i pędzimy naprzód. Teraz musimy się cofnąć, bo oni nas atakują. Uwaga, Poco robi co tylko może, żeby uniknąć silnych ataków rywali. RT pędzi do Friza. On chce go pokonać, jest jego ofiarą, ale niestety nie udaje się RT pokonać Friziego. To pan P pokonuje Friziego i na razie prowadzimy, mając 11 klejnotów. Uwaga, to już prawie koniec. Musimy się trzymać siebie. Uwaga, pan P pokonuje wszystkich wokół. I Shelly, i Brocka. I jeszcze Friziego. Ale teraz musimy się trzymać z dala od przeciwników. I mamy wygrane spotkanie. To było naprawdę niesamowite spotkanie z tymi przeciwnikami. Lecimy teraz do następnego meczu w... Wiecie czym.
W starcie bijatyka pod skałą w parze. Gramy teraz w parze i będę komentował po raz kolejny. Mamy przeciwników wyświetlonych. Dynamajka, RT, Greya, Hanka i tak dalej. Ja jestem w parze oczywiście z Mandy, więc gramy z Mandy. Idziemy w lewo, Mandy idzie w prawo, a ja w lewo. Zbieramy oczywiście te powerboxy, żeby miały różne wzmocnienia. RT zdobywa kolejną kostkę mocy. Ma już 8230 punktów na pasku mocy. Już tam są jakieś ataki. Kijełek atakuje. RT się zbliża do Kiełka, ale Kijełek niestety nie daje po sobie poznać tych ataków. I Kijełek pokonuje oczywiście mojego RT. Dynamike pędzi. Uwaga. Mandy pokonuje. Nie, to Surge pokonuje. Surge pokonuje Mandy. I niestety Surge też pokonuje mojego RT. Mamy trzecią rangę. Trzecia ranga zachowana i pędzimy teraz do następnego spotkania. Już cztery coś tam jakieś koronżki zdobyte. Napad gorący ziemniak. To teraz użyjemy tych naszych mocy w napadzie. Ale teraz dajcie mi się skupić. Zero komentowania jak na jakiś czas. Gramy przeciwko RT, Janet i panu P. Mamy dobrą drużynę, więc powinniśmy ich pokonać. No i niestety ten atak został odparty. Janet, uwaga. Wiesz, że jestem złym przewodnikiem. RT, uwaga. Pokonuje po sobie swoich rywali. No i pędzimy do tyłu. RT zostaje pokonane. Bella robi wszystko, co tylko może. Mogłem wziąć Janet. Janet byłaby lepsza. Ale mamy więcej procent niż nasi przeciwnicy.
RT coś się boi podejść do przeciwników i to jest właśnie ten powód, że przeciwnicy prawie nic mu nie robią, a RT prawie jakby był wryty. Wryty w ziemię. No i niestety nie możemy nic na to poradzić, bo ta obrona się po prostu sypie. Uwaga, pan P pędzi. No i chociaż ten jeden zadymiarz został pokonany. Pan P oczywiście robi wszystko, żeby to zażegnać. O, niedobrze, trzeba go pokonać. No i lecimy. Przed nami ostatnia faza tego spotkania. Uwaga, możemy to wygrać. No i wygraliśmy. O 17% mniej wygraliśmy. Jeszcze ostatnie spotkanie zagram. I to już będzie koniec tego filmiku, jak się domyślacie. Pucharki zostały zachowane, mam już 21 631 pucharków. To teraz wyzwolenie. Oczywiście losowy zadymiarz tutaj będzie wybierany i wybrano mi Colta. Gramy przeciwko nowemu zadymiarzowi, Shelly i Bullowi. Procent mocy do ładowania muszę tutaj dać do mojego zadymiarza. Może tutaj coś uda nam się dobić przeciwko temu nowemu zadymiarzowi. Pokażę wam, jak on się nazywa, ale to dopiero po meczu. Dobra, lecimy i tak. Jackie pędzi. Spike pokonuje Bulla. Jackie pokonuje tego nowego zadymiarza. Uwaga! I Jackie strzela gola. No i super, za chwilę możemy wygrać to spotkanie. Ten nowy zadymiarz prawie by mnie pokonał. A nie, on mnie pokonał. Już jest ponad 15 minut spotkania, ale już jest ponad 15 minut filmiku, ale ja po prostu muszę ich wszystkich pokonać. Uwaga.
Ale ta nowa moc jest super. Mało procent doładowania jest doładowane. I Jackie znowu strzela gola i mamy 2-0. Super spotkanie. To teraz wam pokażę tego zadymiarza, którego chciałbym kiedyś bardzo trafić. Ale to muszę wejść w zadymiarza. Ten nowy zadymiarz nazywa się Pearl. I ja go pokonałem. Premiera dostępna dopiero w 20 sezonie. A ja dopiero, jak widzicie, jestem w sezonie 19, Zaczarowany Las. Więc koniec bieżącego sezonu będzie za 2 dni i 14 godzin. I będą nowe nagrody do odebrania, takie jak właśnie ten kosmiczny zadymiarz, którego tutaj widzicie. On się nazywa Cordelius. Kosmiczny Cordelius. Jeszcze są Macy, Chester, Sandy, Crook, Dog, Willow, Pan P, Kiełek i Byron do odebrania. I oczywiście ten cały Pearl musi być odblokowany, żeby po prostu go zabrać i nim grać. Nowe dropy Star dopiero będą za 13 godzin i 47 minut. Tutaj jest taka otoczka, która pokazuje zadymę i różne inne misje. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z Brawl Stars i wykonywanie różnych misji, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam dalej czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa.